Rozpoczął się sezon grzewczy. Miejska Energetyka Cieplna w Mrągowie uruchomiła już węzły cieplne, dzięki czemu w budynkach, które korzystają z usług spółki, jest już ciepło.
Mec spółka z o o w Mrągowie rozpoczęła już sezon. Z dniem osiemnastego września zostało uruchomione ogrzewanie. Na dzień dzisiejszy zasięg Mecu to jest około siedemdziesiąt procent wszystkich budynków i dla mieszkańców miasta. Zarządcy występują z wnioskiem do Mecu i Mec na, na podstawie właśnie takiego e, subiektywnego odczucia, tak że już jest zimno w domu, uruchamia ogrzewanie.
Mec dostarcza ogrzewanie do budynków, ale również sprzedaje opał. Przy ulicy Kolejowej w Mrągowie można zakupić węgiel czy ekogroszek.
Mec w Mrągowie prowadzi sprzedaż opału dla osób indywidualnych. Od zawsze sprzedawaliśmy węgiel. Cena została utrzymana sześćset czterdzieści dwa złote za tonę. Natomiast od tego sezonu wprowadziliśmy sprzedaż ekogroszku i tutaj mamy cenę sześćset osiemdziesiąt jeden złotych za tonę. Jeżeli ktoś chce kupić w asortymencie i będzie on, on workowany, wtedy trzeba doliczyć sześćdziesiąt złotych za tonę. Chciałem tutaj wspomnieć, że dowóz paliwa, dowóz opału na terenie miasta Mrągowo dla mieszkańców jest bezpłatny. Myślę, że w przyszłym sezonie pokusimy się o sprzedaż peletu dla odbiorców indywidualnych, ale to jest jeszcze w sferze planów.
Mec w Mrągowie gotowy jest do sezonu grzewczego, szykuje się natomiast do dużej inwestycji, która ma objąć mrągowską kotłownię. Wszystko z myślą o ekologii.
Na dzień dzisiejszy kotłownia Mecu jest kotłownią opartą na miale węglowym, natomiast już złożyliśmy wniosek w Narodowym Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Warszawie o dofinansowanie projektu na modernizację kotłowni pod kątem wymiany kotła węglowego na kocioł biomasowy. Mec będzie się opalał biomasą, będzie to nowoczesne, ekologiczne źródło, które pozwoli nam zaoszczędzić znaczne sumy środków. Nie ukrywam, co w tej chwili jest największym problemem dla Mecu, czyli koszty związane z opłatą za emisję dwutlenku węgla.
Na koniec warto wspomnieć, że w tym sezonie na ogrzewanie budynków w mieście Mec zamówił około dwunastu tysięcy ton węgla. To z pewnością wystarczy, by zapewnić ciepło mieszkańcom.